Dzień dobry moi kochani majsterkowicze. Witam Was w kolejnym odcinku z serii Biblioteka Inspiruje. Dzisiaj chciałam zaproponować Wam wykonanie obrazu, ale nie bójcie się. Nie takiego zwykłego obrazu, który malujemy farbami czy pastelami, ale takiego, który może wykonać każdy, nawet ktoś, kto uważa, że nie potrafi malować. Co nam będzie potrzebne? W pierwszej kolejności, jeżeli zdecydujecie się na wykonanie takiej pracy, zakupcie sobie ramkę, w którą oprawicie swój obrazek. Otóż, mając gotową ramkę, będziecie wiedzieli, jakiej wielkości wykonać obrazek. Dobrze by było, żeby ta ramka również posiadała paspartu. Paspartu jest to ta wewnętrzna, papierowa ramka, która zakryje nam krawędzi naszej pracy. I co nam jeszcze będzie potrzebne? Kolorowe skrawki materiału. Na pewno w każdej szafie znajdą się ubrania, w których już nie chodzicie albo z których wyrosły Wasze dzieci. Kawałek materiału podkładowego, do którego będziemy przyklejać kolejne warstwy naszego obrazu. Będziemy przyklejać czym? Klejem polimerowym uniwersalnym. Taki klej dostaniecie w każdym markecie budowlanym, a także w pasmanterii. Występuje on w większych i mniejszych opakowaniach. Wam mała tubka na pewno wystarczy. Co jeszcze? Dobre, ostre nożyczki, które dobrze będą cięły materiał. Taśma klejąca dwustronna, która posłuży nam później do przymocowania naszej gotowej pracy w ramie, tak żeby ona nam się nie przesuwała. I jeszcze mój sekret. To jest znikający długopis. Taki długopis, którym piszą Wasze dzieci w szkole i który znika pod wpływem gumowania. Otóż ten sam długopis znika również pod wpływem ciepła. Czyli jeżeli namalujecie coś na materiale i będziecie chcieli później to wymazać, wystarczy użyć żelazka. Czyli co, moi kochani, zabieramy się do pracy. W pierwszej kolejności zastanówcie się, co ma przedstawiać Wasz obraz i sobie to naszkicujcie. W późniejszych etapach może Wam to bardzo ułatwić pracę. Ja dzisiaj wykonam bardzo prosty pejzaż górski, składający się z nieba i poszczególnych warstw gór. Kiedy już to macie gotowe, wybierzcie sobie materiały, z których mają być wykonane poszczególne warstwy. Przymierzajcie, sprawdzajcie, ustalajcie kolory, faktury. Możecie sobie tym dowolnie żonglować i sprawdzać, czy Wam się podoba. W malarstwie tego nie zrobicie. Kiedy już ustalicie, która warstwa ma być wykonana z jakiego materiału, po prostu narysujcie ją sobie i wytnijcie. Proste.
Kiedy uda Wam się już wyciąć wszystkie elementy Waszego obrazu, weźcie je i ułóżcie w odpowiedniej kolejności na materiale podkładowym, tak aby stworzyły jedną całość. W międzyczasie, kiedy będziecie je układać, możecie sobie sprawdzać za pomocą paspartu, które wyciągnęliście wcześniej ze swojej ramki, czy wszystko się zgadza i jest tak, jak powinno być. Kiedy każdy z elementów Waszego obrazu znajdzie się już na właściwym miejscu, weźcie sobie klej polimerowy, wylejcie go sobie gdzieś obok na kartkę. O tak. Weźcie odrobinkę na palec, on się bardzo ciągnie, ale musicie mu to wybaczyć, bo ułatwia nam pracę. I odwińcie sobie delikatnie od góry każdą warstwę i posmarujcie od wewnętrznej strony. Nie za dużo, tak żeby nam klej nie przemógł na prawą stronę. Zróbcie tak z każdą warstwą. To zapewni nam, że nie będzie nam się ten materiał przesuwał i zostanie na swoim miejscu, tworząc obraz. Musicie też uważać, żeby nie pobrudzić z prawej strony klejem tych kawałków materiału, bo później będzie to brzydko wyglądało. Jeżeli udało Wam się już przykleić każdy z elementów Waszego obrazka, to śmiało możecie uznać, że Wasza praca jest skończona. Albo możecie również spróbować jeszcze dodatkowo przeszyć każdy z tych elementów na maszynie albo ręcznie. Nitka, która będzie na wierzchu, też będzie ciekawym elementem obrazu. Jeżeli natomiast nie chcecie tego robić, no to nie pozostaje Wam nic innego, jak oprawić Waszą pracę i wsadzić ją do ramki.
Tak prezentuje się mój oprawiony obrazek, już gotowy. Zobaczcie. Przybliżę Wam go bardziej. Możecie sobie zobaczyć, że ja pozwoliłam sobie dodatkowo przeszyć te wszystkie elementy nićmi na maszynie. Myślę, że dzięki temu stał się on ciekawszy. I jeszcze chciałam Wam pokazać dwa dodatkowe obrazy wykonane tą samą techniką, które wiszą u mnie w domu na ścianie. Myślę, że będą dla Was inspiracją do wykonywania innych, nowych obrazów. Jeżeli Wam się ten pomysł podoba, to łapki w górę i chwalcie się swoimi pracami w komentarzach. Trzymajcie się ciepło. Pa!